Cześć! Dzisiaj na podstawie mojego Epipremnum pinnatum variegata opowiem Wam, jak zająć się dużą przelaną rośliną i co zrobić, żeby przywrócić jej piękno, bądź też chociaż w części ją odratować. Zapraszam Was na film, powiem Wam, co już zrobiłam i co zamierzam dalej zrobić z tą rośliną. Na pewno część z Was już zauważyła, że ta roślina tak nie wyglądała i że było jej o wiele więcej, co najmniej o połowę więcej. I były tutaj też piękne, powcinane liście, których teraz nie ma. Dlaczego tak się stało? Ano stało się tak dlatego, że ja tę roślinę przelałam. Na początku myślałam, że ona rośnie w za małej doniczce i dlatego wszystkie liście tak spuszcza na dół, robią się takie wiotkie, nie mają turgoru i wyglądają, jakby roślina była niepodlana. To był pierwszy sygnał, że coś dzieje się nie tak. Jeżeli widzicie, że wasze pnącze tak wygląda, to wiedzcie, że nie zawsze chodzi o to, że roślina jest niepodlana. Czasem tak, jeżeli wiecie, że zapomnieliście podlać, że roślina długo nie widziała wody, to wtedy podlejcie delikatnie i sprawdźcie, czy turgor liści powraca. Natomiast jeżeli nie powraca, a tak było u mnie, to coś dzieje się ewidentnie nie tak z systemem korzeniowym. I może być tak, że rzeczywiście roślina ma zbyt małą doniczkę, potrzebuje więcej wody, wy tej wody jej dawkujecie mało, bo ma małą doniczkę, więc wydaje się, że nie potrzebuje aż tak dużo i to się tak zapętla, roślina po prostu ma zbyt duży system korzeniowy jak na miejsce, które dla niej przeznaczyliście i wtedy roślinę przesadzamy, ona chwilę odchoruje, a później wraca do normy. Myślałam, że u mnie to jest ten przypadek, kiedy ta roślina ma za małą doniczkę, jak na ilość liści, no bo rzeczywiście roślina była bardzo duża, tutaj sięgała aż do końca palika i te liście, które tutaj miała, były już ogromne, a doniczka była stosunkowo nieduża, więc myślałam, że trzeba po prostu ją przesadzić, bo musiałam ją też dosyć często podlewać, no i, i, i to miało pomóc, tak? Natomiast kiedy ja wzięłam się za przesadzanie tej rośliny, to ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że w doniczce jest bardzo dużo korzeni, które zgniły i bardzo mało korzeni, które były dobre. I doniczka wcale nie była aż taka za mała, jak się wydawało. Widząc, co się dzieje w korzeniach, ja tak od razu się nie poddałam, bo jednak były tam dobre korzenie, więc postanowiłam, że tę roślinę normalnie przesadzę i będę dawkować jej małe porcje wody, ale często. Zdarza się tak właśnie przy niektórych roślinach, że jeżeli ten system korzeniowy jest, ale jest ubogi, a roślina jest nawet dosyć duża, to przy takim regularnym, ale bardzo stopniowym, delikatnym podlewaniu roślina powoli zaczyna ten system korzeniowy odbudowywać i z tygodnia na tydzień wyglądać lepiej. Więc uważam, że jeżeli macie taką sytuację i ten system korzeniowy jednak jakiś tam jest, uważacie, że on może być w stanie utrzymać tę roślinę, to nie jest jeden korzeń, tylko więcej, to warto tego sposobu spróbować. U mnie okazało się, że to nie pomogło. Roślina jeszcze przez około dwa trzy tygodnie była w doniczce, była regularnie małymi ilościami podlewana i liczyłam na to, że powoli ten system zacznie się tam sam odbudowywać i że roślina wróci do życia, wróci turgor liści, zaczną się powoli podnosić, jakiś może nowy liść się pojawi, wtedy byłby to dla mnie znak, że roślina podjęła wzrost i że wszystko jest w porządku. Natomiast tak się nie stało, te liście cały czas były bardzo mocno oklapnięte, takie wiotkie, no widać było po prostu po roślinie, że tutaj jest coś nie tak. Nie chciałam dłużej czekać, bo obawiałam się, że ona zacznie mi te liście od góry zasuszać. Ewidentnie nie była w stanie ich wykarmić tym systemem korzeniowym, który tam był, więc musiałam podjąć bardziej radykalne działania i przejść do cięcia. Mam tutaj cały słoik z pociętymi szczepkami tego epipremnum. To są jednolistne sadzonki, które, zobaczcie, tutaj w wodzie się moczą, nabierają powoli turgoru. One były pocięte w zeszłym tygodniu, jakoś tak spontanicznie po prostu stwierdziłam któregoś wieczoru, że już dłużej nie będę czekać, dłużej nie będę obserwować, tylko po prostu tnę, bo bałam się, że, że one nie wrócą, że one po prostu już nie wrócą do siebie, jeżeli będę czekała dłużej. I tak jak widzicie, niektóre te liście jeszcze cały czas są takie nie do końca, nie do końca one jeszcze wróciły do siebie, więc jeżeli bym poczekała dłużej, to być może bym po prostu część z tych sadzonek straciła. Już na drugi dzień było wyraźnie widać, że większość liści się napiła i że wraca do siebie, że te liście wyglądają już znacznie lepiej. Tutaj zauważyłam też już gdzieniegdzie, że niektóre zaczynają powolutku ruszać w niektórych miejscach. One też były powczepiane w palik kokosowy, powrastane, więc widzicie tutaj sporo takich powietrznych korzeni, które mam nadzieję teraz w wodzie szybko ruszą. No i dlaczego ja się zdecydowałam na pocięcie części liści, a nie całości, że trochę zostawiłam, a trochę, trochę dałam do wody. Dlaczego też nie zrobiłam tak, że cało, całości nie wyjęłam tej rośliny i nie dałam do wody, bo tak też mogłam zrobić. Zdecydowałam się na taki krok, dlatego że, że ta roślina ma system korzeniowy, natomiast ten system korzeniowy jest za mały, żeby wykarmić jej całość. W związku z czym pocięłam tylko tę górę, tylko te największe liście, które zresztą wyglądały najgorzej, a część zostawiłam. Pocięłam w zasadzie najwięcej z jednej sadzonki, bo tu są dwie sadzonki, z tej sadzonki, która miała właśnie te największe liście, A z tej drugiej większość zostawiłam, bo wydawało mi się, że to się lepiej trzyma i że ona sobie już teraz poradzi. I tak to na razie zostawiam. Cały czas monitoruję, żeby nie przelać i żeby podlewać tak bardzo delikatnie, ale regularnie. I słuchajcie, będę czekała, będę czekała na to, aż pojawi się tutaj jakiś nowy liść. Jeżeli się coś pojawi, no to będę wiedziała wtedy, że ta roślina rusza, że jest z nią coraz lepiej. Myślę, że nie będzie tutaj żadnego problemu z ukorzenieniem tych sadzonek i jak mi się to wszystko ukorzeni, to sobie tutaj podosadzam. Wiadomo, na to potrzeba czasu. Wolałabym, żeby tak się nie stało, ale skoro tak się stało, to będę miała więcej sadzonek i ostatecznie też źle nie będzie. Tutaj zobaczcie, przy paliku, przy łodydze są też takie korzenie powietrzne, dosyć duże, które ta roślina wypuściła i ja staram się je teraz kierować jak najbardziej tutaj do podłoża, po to, żeby one się też w podłożu mogły zakorzenić i wtedy one też dodatkowo będą roślinę dokarmiały. Tutaj coś idzie i mam nadzieję, że to sobie powoli tutaj będzie wrastało i dzięki temu ta roślina też będzie mogła pobierać sobie więcej wody, więcej składników odżywczych. Jeżeli Wasze pnącza wytwarzają takie korzenie powietrzne, to w ogóle nie ma się nad czym zastanawiać, to jest bardzo prosto ukorzenić. Natomiast no ja też tutaj skupiam się wyłącznie na tłumaczeniu Wam na podstawie pnącza, na podstawie epipremnum, bo wiadomo, że każda roślina będzie trochę inaczej reagowała na przelanie i nie ze wszystkimi da się tak zrobić jak z epipremnum, więc ja skupiam się tu na pnączach głównie, czyli na właśnie epipremnach, monsterach, te filodendronach, tego typu rośliny właśnie w ten sposób możecie próbować ratować i ukorzeniać na nowo. Tak samo kiedyś postąpiłam z monsterą dubią i to też mi się udało, że pocięłam ją tylko częściowo, a część zostawiłam i ta część później odżyła i ruszyła. Więc to nie jest tak do końca zawsze, że musicie ciąć tą roślinę do zera, ale ważne jest to, co zostanie, zastaniecie w korzeniach. Jeżeli macie taką sytuację, że w korzeniach jest bardzo źle i ta roślina zaczęła już gnić od dołu, gdzieś tam zaczęła gnić nasada, czyli tutaj ten początek łodygi zrobił się miękki, brzydki, zrobił się bardzo żółty, bądź też już taki maślący się i brązowy, to w takim wypadku nie ma w ogóle na co się oglądać i liczyć na to, że ten system korzeniowy w jakiś sposób magiczny się odrodzi. Trzeba po prostu od razu taką roślinę pociąć, pociąć ją w całości, pociąć ją właśnie na takie sadzonki. Jeżeli roślina jest mocno odwodniona, to najlepiej pociąć ją na takie jednowęzłowe właśnie sadzonki, a nie na sadzonki, które są kilkulistne, bo wtedy roślinie będzie łatwo odżywić tego jednego liścia dosyć szybko i szybko on wróci do żywych, szybko wróci turgor i szybciej wypuści korzenie. Z mojego doświadczenia wynika, że warto sobie obserwować roślinę, warto sprawdzać, warto zaglądać w te korzenie i wtedy decydować, co z tą rośliną tak naprawdę chcemy zrobić. Jeżeli to jest mniejsza roślina, to też można pokusić się o to, żeby całą taką roślinę Z tym marnym systemem korzeniowym przenieść sobie do takiego słoika z wodą w całości, w ogóle tylko opłukać te korzenie, wyjąć z ziemi i w całości, tak jak leci, włożyć do takiego słoika z wodą, dodać węgla aktywnego, oczywiście usunąć wcześniej te wszystkie korzenie, które zostały, które przegniły i czekać, obserwować. I czasem jest tak, że to pomoże, że w wodzie ten system korzeniowy znacznie szybciej zacznie się odradzać, że rośliny, roślinie wróci turgor i szybciej będziemy mogli ją przełożyć do podłoża bez żadnego cięcia i uda się wtedy taką roślinę odratować w całości. No mi raczej by się nie udało, wątpię. Ciężko by, było mi ją też przenieść w całości do, do jakiegoś wielkiego słoja. Wszystko by mi się pewnie chybotało, wylewało i tak dalej, tym bardziej, że ona tutaj była tak pookręcana o ten palik. No, duża roślina, duża roślina. Tutaj też dałam jej przez to ten koszyk stabilizujący, bo ona już w tej doniczce, w której była wcześniej, się też przewracała. Już ta roślina sobie zaczyna jako tako powoli radzić, część odzyskała już w zupełności turgor, więc myślę, że będzie ok i że to, co już tutaj zostało, po czasie zacznie mi ładnie rosnąć i nie będę miała z tym problemu. No i na koniec jeszcze taka mała uwaga, że nie warto jednak zbyt długo odwlekać tego momentu, bo ja wiem, że gdybym jeszcze dłużej przytrzymała to epipremnum i tutaj na końcu zaczęłoby mi zasychać i ten pęd tutaj zrobiłby się jakiś taki nie za bardzo, to później bardzo ciężko by było mi w ogóle te nawet szczepki ukorzenić i odratować. Z dużym prawdopodobieństwem mogłoby być tak, że one by mi po prostu zgniły. Więc też tego momentu nie wolno, nie wolno tak mocno przyciągać, bo jeżeli w roślinie soki nie krążą prawidłowo i nie docierają do wszystkich pięterek liści, czyli do tych na górze w szczególności, no to niestety tkanki rośliny zaczynają się degradować, zaczynają tam następować procesy nieodwracalne, niszczące. Jeżeli liście od góry zaczynają Wam żółknąć, brązowieć, zaczyna się robić żółta łodyga i trzeba jak najszybciej ciąć roślinę, prawdopodobnie już wtedy góry nie odratujecie, ale to, co gdzieś tam jeszcze na dole, gdzie jeszcze te soki dobrze krążyły i odżywiały liście, to to jeszcze da się wszystko odratować. Więc w pierwszej kolejności sprawdzamy system korzeniowy, a później decydujemy, co i ile tniemy. Także dzisiaj taki krótki odcinek, update w zasadzie odnośnie mojego epipremnum. Ja życzę Wam oczywiście, żebyście nie mieli takich sytuacji i nie musieli ciąć swoich roślin, ale jeżeli zdarzy Wam się przelać, jeżeli zdarzy Wam się przesuszyć na przykład, a później przelać, bo to jest też częste, to możecie się ratować w ten sposób, tak jak ja. Zupełnie przegadany odcinek o jednej roślinie. Dajcie znać, czy był dla Was pomocny. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. Pozdrawiam i do następnego. Cześć!